Cześć, dzień dobry. Dobry wieczór wszystkim.
Kochane, przedstawiam Wam Agnieszkę. Mam nadzieję, że Agnieszka tak, już się pojawiła. No bo właśnie, ja tutaj tak dużo mówię o sobie, nie? I możecie sobie powiedzieć, a bo ty to jesteś taka, w ogóle masz jakiś, nie wiem, temperament, takie cechy, więc nie. Jest tutaj ze mną Agnieszka, która dokładnie tak jak wy.
<clears throat>
Wszystko zaczęło się od tego wyzwania. Agnieszka, ty dzisiaj jesteś w zupełnie innym miejscu i zaraz oczywiście opowiemy, w jakim ty jesteś miejscu, ale chciałabym, żebyś podzieliła się tym tutaj z dziewczynami, gdzie byłaś troszeczkę ponad rok temu, jak trafiłaś do mnie na wyzwanie. Jak ty się ze sobą czułaś, co się działo w twoim życiu i przede wszystkim, czy miałaś ten cel? No bo dzisiaj o tym właśnie mówimy.
Mhm. E, tak, dziewczyny, słuchajcie, no ponad rok temu, e, no dokładnie to tam było czternaście miesięcy, e, no ja byłam chyba w takim miejscu, jak wy jesteście teraz, bo oprócz tego, że kręciłam się w kółko, to ja miałam też mnóstwo pomysłów, ale to były pomysły tak chwilowe, że moja podświadomość od razu mi odpowiadała, nie, nie, to nie dla ciebie, tu nie, tu, tu nie, bo tu nie dasz rady, tam nie, bo, y, bo to nie jest to, co byś chciała robić w życiu. I słuchajcie, ym, no stwierdziłam, że ja muszę coś z tym zrobić, tak, bo to nie może tak być. Ponadto ja się z tym źle czułam, e, bo e, siedząc w domu przez sześć lat, gdyż e, po urodzeniu syna stwierdziłam, że no, fajnie jest siedzieć w domu, ale niestety, słychać mnie, bo nie wiem, słuchajcie, czy mi się słychać.
Tak, ja, znaczy ja nie wiem jak dziewczyny, to potwierdźcie, ja słyszę bardzo dobrze.
Dobra, okej.
Mhm.
Okay. I po urodzeniu synka właśnie stwierdziłam, że no fajne jest siedzenie w domu, ale no chyba nie na taką dłuższą metę. I tak sobie pomyślałam, że nie, ja muszę coś ze sobą robić. Ja jestem po finansach, więc ja próbowałam znaleźć pracę i próbowałam jakby <clears throat> wrócić na, do, do tego etapu sprzed ciąży. Natomiast no, jakoś nie było mi z tym po drodze. Nie wiem, może nie chciałam, może już tam szefu coś dla mnie innego szykował. No ale wiecie, po drodze też y, pojawiają się takie myśli, y, no dobra, nie mam pracy, siedzę z dzieckiem dwadzieścia cztery godziny na dobę, y, no, niczym innym się nie zajmuję, nie przynoszę pieniędzy do domu, jestem no, totalnym, y, bezwartościową osobą y, i myślę, no nie, bo to mnie doprowadzi do, no, ze skrajności w skrajność i stwierdziłam, nie, nie, muszę coś z tym zrobić. No i pojawiła się Madzia.
Tak. Mhm. I ja, ja pamiętam właśnie, Agnieszko, ten moment, jak, bo fajnie, że powiedziałaś o tym, że urodziłaś dziecko, no i nagle się obudziłaś, że dziecko już ma sześć lat, a ty dalej siedzisz w domu i w sumie jakby no nic konkretnego nie robisz i czułaś się z tym bardzo źle, prawda?
Tak.
No bo te wszystkie, tak jak tutaj powiedziałaś, te myśli, te emocje, to gdzieś wywalało.
I ja wtedy zapytałam Cię, pamiętam tą naszą pierwszą rozmowę, też będę takie rozmowy po wyzwaniu z Wami prowadzić, zapytałam Cię, co Ci w duszy gra, no bo powiedziałaś, ja jestem po finansach, nie? Tutaj gdzieś tam próbowałeś z umysłu logicznego coś tam działać w M L M-ie, to nie szło. I ja wtedy zapytałam Cię, to pragnienie Twojego serca, co to było?
No pamiętam, jak powiedziałam, że ja to bym chciała coś z kosmetologią, coś z medycyną, kiedyś miałam takie marzenia, ale przecież mając czterdzieści, y, wtedy cztery lata, to sobie myślę, ale jak? Przecież ja nie mam, no nie da się czasu cofnąć, ja nie nadążę za tym i tak dalej, że to, to nie wypali, po prostu nie wypali. No i, e, no i co?
Mhm.
I tak, tak,
Oczywiście to wszystko, że nie mam żadnych uprawnień, nic nie umiem, prawda, jak to ja mogę zacząć i tak dalej.
tak, dokładnie tak.
No dobra, to teraz zrobimy taki przeskok. <clears throat> To było rok temu. E, powiedziałaś, że chciałabyś zająć się tą kosmetologią, e, że ciągnie cię w stronę tej branży beauty, ale kompletnie nie wiesz jak. Czy w ogóle na tamten moment, no już ja powiedziałam, że nie miałaś żadnych uprawnień, czy robiłaś cokolwiek, co było z tym związanego wtedy, jak miałyśmy tą rozmowę?
W zasadzie to nie. Wiedziałam tyle, że ch-, kiedyś tak sobie pomyślałam, że fajnie by było może robić brwi permanentne, ale przecież ja, ym, no nie mam żadnych uprawnień w tym kierunku, więc to jakby mi przeszło przez myśl, ale to n-, jakoś nie czułam tego, że, żeby to, że, żebym to mogła robić w przyszłości, tak?
No właśnie.
Tego, tego nie czułam wtedy.
Weszłaś do akademii, określiłyśmy twój cel, wsłuchałaś się w twoje serce, że ty chcesz jednak iść w stronę kosmetologii, chcesz robić makijaże permanentne, chcesz mieć swój gabinet, zapisałaś sobie to na twojej karcie celu.
Tak. Tak.
Agnieszko, czy wtedy na tamten moment wiedziałaś, jak to zrobić?
<laughs> Nie, absolutnie nie wiedziałam. E, to było zaskoczenie dla mnie, bo jednak, ym, odpowiadając sobie na te pytania, o których właśnie tu sugerowałaś dziewczynom, wyszło jednak, że ja chcę robić właśnie kosmetologię i że chcę w przyszłości się tym zajmować. I sobie myślę, no ale jak, no ale co? I od czego mam zacząć i co mam robić? No i, e, no i co? I w Akademii dostałyśmy wszystkie narzędzia i dostałyśmy twoje wsparcie, Madziu, i, e, i co? Otwierałaś nam spadochrony, a my skakałyśmy, tak?
No i ja teraz zapytam, zadam to pytanie. Ty powiedziałaś, że minęło czternaście miesięcy, ale minęło czternaście miesięcy, kiedy jesteś tu, ale tak naprawdę minęło dużo, dużo mniej miesięcy od czasu.
Tak.
Powiedz teraz dziewczynom, co ty dzisiaj robisz, czym ty się dzisiaj zajmujesz?
No, dzisiaj jestem lingeristką, mam swój beauty salon.
Robię brwi permanentne, ogólnie makijaż permanentny robię. Dodatkowo mam jeszcze um, usługi usuwania tatuaży, no i rewitalizacja skóry również. Także no, a miało się zacząć, a miało się zacząć tylko e, makijaż permanentny.
Aga, ile czasu ci to zajęło?
<laughs> Tak.
Słuchajcie, Agnieszka, która powiedz dziewczynom, ile zajęło ci to czasu, bo czternaście miesięcy to jest dzisiaj, ale ty masz już swój gabinet od kilku miesięcy, ja już po nowym roku cię obserwowałam, jak ty wrzucałaś reklamy.
Tak. Tak.
Ile czasu zajęło ci od pomysłu, od tego, kiedy zapisałaś sobie to i powiedziałaś, nie ma szans, to jest niemożliwe, ja nie mam żadnych uprawnień, nic nie umiem, mam czterdzieści cztery lata, w ogóle w to nie wierzę. Ile czasu zajęło ci osiągnięcie tego celu?
Ja bym to tak podzieliła na, jakby na dwie części, gdyż um, od momentu wejścia ja się za, do akademii, ja się bardzo zaangażowałam, ja wszystko wykonywałam tak jak trzeba, ja szybko podjęłam decyzję, ja szybko później realizowałam to, co sobie założyłam. No ale jak już dostałam certyfikaty i dostałam jakby furtkę taką, że okej, znajdź salon i działaj, to się okazało mnóstwo różnych rzeczy, że ja niestety, ale nie mogę wykonywać tego zawodu. I wtedy to się dopiero zaczęło dziać.
Zwane przeszkody, nie?
To była przeszkoda, tak. No ale y, ta przeszkoda czegoś mnie też nauczyła i coś wyniosłam z tego, ale wracając do tematu, że od momentu, czyli to był gdzieś um, marzec, kwiecień, no sześć siedem miesięcy zajęło mi to, żeby przeskoczyć tą przeszkodę i tak naprawdę pod koniec stycznia już e, miałam swój lokal. Tak, już zaczynałam wrzucać różne posty, już zaczynałam e, przyjmować klientów, także e, tak, siedem miesięcy.
Słuchajcie dziewczyny, bo ja, ja, ja tutaj w ogóle jak słucham Agi, to mam ciary. Dlaczego? To jest tutaj, widzicie nazwisko Agnieszka Libura, wejdźcie sobie na profil Agnieszki, wejdźcie sobie, e, zobaczcie, jak ona działa. Rok temu wymyśliła sobie, że chce to robić, tak? E, zdobyła uprawnienia kolejne, e, gabinet, pozyskała pierwszych klientów. My oczywiście nie mówimy, że ten biznes już hula i tak dalej, ale słuchajcie, to jest niecałe, to jest sześć miesięcy, tak? sześć siedem miesięcy. Po drodze pojawiały się przeszkody, tak? Będą się pojawiać, bo wszechu nie da wam tak tego od ręki. To jest właśnie to pytanie, czy jesteście gotowe, tak? Czy jesteście gotowe, żeby pokonać te przeszkody? Oczywiście dostałaś wsparcie, dostałaś narzędzie, dostałaś proces, prawda? Czy ten proces był skuteczny, czy ten proces ci w tym pomógł?
No oczywiście, że tak i ten proces cały czas mi w życiu pomaga, bo ja wszystkie notatki, wszystkie e, informacje i jesteśmy też z dziewczynami w kontakcie, więc wspieramy się tutaj i e, zawsze jak jest jakiś um, temat do przerobienia, czy gorsza chwila i to, to zawsze możemy porozmawiać, no a przede wszystkim wspierać się tymi narzędziami od, od ciebie, Madziu, i z akademii, którą mam, którą, którą przeszłyśmy.
Bo to jest niesamowite, że naprawdę niektóre rzeczy możesz sobie po prostu tak z dnia na dzień poradzić z nimi sama. Ja, ja byłam takim niedowiarkiem na początku, bo ja sobie myślę, ja, ja nigdy nie wierzyłam w takie rzeczy, dobra, ja sobie pomyślę i to się stanie. Nie, nie, to nie było dla mnie, ja nie byłam z takich osób, ja musiałam mieć jak finanse na kartce, Excel i tak dalej.
Tak, finansiska.
Więc dla mnie to była w ogóle czarna magia, ale, ale zaryzykowałam, stwierdziłam, dobra, jak nie teraz, to, to kiedy? No i, i, i stało się. I fajnie, że zaryzykowałam, bo, bo, bo to jest fajna sprawa, naprawdę. E, można sobie pomóc w życiu, e, przeanalizować, przerobić pewne tematy e, i to w, jakby w każdej sferze życia, tak?
Agnieszko, co byś powiedziała właśnie tym osobom, które dzisiaj myślą, że nie, nie dam rady osiągnąć tego celu, nie, no to w ogóle nie ma szans, jestem za stara, nie umiem, nie potrafię. Co byś im powiedziała?
No powiedziałabym, że e, żeby uwierzyły w siebie, żeby ym, zabrały narzędzia od ciebie i żeby poszły dalej, żeby skoczyły, żeby, żeby naprawdę pozwoliły sobie na odrobinę szczęścia dla siebie również, tak?
<laughs> Więc teraz zadam taki... Aha.
Bo to jest coś niesamowitego, że można, mo, można realizować swoje e, marzenia.
Cudownie.
Dodam tylko jeszcze tyle, że e, to, że miałam cel, ale na ten cel składało się różne mniejsze cele również. I słuchajcie, ja pewnie kiedyś zadzwoniłabym do jednej, drugiej, trzeciej osoby, czwartej, pytałabym się, co mam robić, a jak nie, to bym znalazła osobę, która mi to zrobi. A słuchajcie, to daje się, mogłam to zrobić sama, jak, jak każdą stronę, ja stronę internetową, wszystkie strony Facebooka i tak dalej, ja wszystko zrobiłam sama. I to da się, tylko trzeba sobie określić właśnie ten cel, a później dążyć i tak jak mówisz, że myśleć o nim cały czas, bo, bo w jeden dzień jest super wysoka jakby adrenalina, a później nagle za kilka dni mamy spadek, tak? I wtedy wszystko idzie na łeb, na szyję. Ale wtedy pojawiają się osoby, wtedy pojawiają się nowe, nowe rzeczy, now, nowi, nowe perspektywy i to jest naprawdę fajne, bo trzeba przeczekać. Niektóre rzeczy trzeba przeczekać, ale, ale naprawdę warto.
Agnieszko, takie ostatnie pytanie.
No.
Właśnie jak my się spotkałyśmy, to ty sześć lat tak się miałaś taki zastój, prawda? I zawodowy, i jakiś tam finansowy, i też taki psychiczny, już zaczynałaś się źle ze sobą czuć.
Tak.
Czy te czternaście miesięcy temu, my nie pracowałyśmy razem czternaście miesięcy, od razu mówię tylko pięć miesięcy, tak?
Nie.
Bo Agnieszka jest absolwentką Akademii z zeszłego roku, także czternaście miesięcy minęło od naszego pierwszego spotkania.
Zeszłego roku.
Ale czy ty właśnie ten rok temu wyobrażałaś sobie w ogóle, że rok później będziesz w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj?
Nie, absolutnie nie. Zwłaszcza po tym, jak w kwietniu, e, się okazało, że nie mogę wykonywać tego zawodu i nagle jakby ten mój czar prysnął. Jedynie widziałam tylko tą swoją datę, bo datę miałam na lipiec. E, i sobie myślę, no tak, no nie będzie tego celu, no nie będzie, no, no i nie było, bo jak tak myślałam, to nie było, tak? Bo to jednak m-, m-, musimy myśleć o tym pozytywnie, a nie negatywnie.
Tak.
No i, e, ale wiedziałam, że mam czekać, wiedziałam, czytałam, e, i czekałam, dałam sobie czas na wszystko. W międzyczasie pojawiły się różne inne historie w tym czasie i tak później sobie wywnioskowałam, że jednak to był ten czas, gdzie musiałam pewne sprawy pozamykać i dopiero przyszedł ten grudzień, styczeń, gdzie po prostu mogłam na nowo ruszyć, tak?
Tak, dokładnie.
Ale to było rewelacyjne, bo to tak jakbym jeszcze w nagrodzie dostała różne inne rzeczy, bo ja skupiałam się tylko na makijażu, przepraszam, na makijażu permanentnym, a okazało się, że robię i laser, i usuwam i, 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 i inne jeszcze zabiegi na, na twarz, więc to dla mnie było takie jakby nagroda za to czekanie, więc czasami warto i nie przerażać się tym, że, że okej, nie udało mi się teraz, ale dajmy sobie czas jeszcze, tak?
Mhm. Dokładnie.
E, ja pamiętam, jak dzwoniłam do ciebie chyba i mówiłam ci, no dobra, zatrzymałam się i co teraz?
I tak naprawdę popatrz.
No i co? Im mam czekać? No i pamiętam, jak m-, m-, dziewczyny mi też mówiły, a no to już wrzucaj coś na tego Facebooka, no to coś już rób i tak dalej. A ja tego nie czułam. A ja wiedziałam, że po co mam wrzucać, jak ja coś czułam, że coś, coś innego czeka na, na mnie, więc doczekałam się.
Mhm.
Także ja jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, że miałam tą przerwę i że nie przerwę, to po prostu było okres oczekiwania, tak?
Tak.
A w międzyczasie różne rzeczy też robiłam.
Tak. To jest bardzo fajne.
<clears throat> Więc tak.
Ja tutaj już tylko powiem ostatnie zdanie, żeby to dobrze wybrzmiało. To jest troszeczkę jak z procą. Słuchajcie, jak chcecie strzelić z procy kamieniem, to musicie naciągnąć gumę. I nam się wydaje, że my się cofamy, nie? Że my mamy zastój, ale my tak naprawdę naciągamy tą gumę, żeby ten kamień eksplodował. I to się tak samo się działo u mnie, u prawie wszystkich właśnie uczestniczek Akademii. Czyli tak naprawdę ten zastój był po to, żebyś finalnie zyskała jeszcze więcej.
Tak, tak.
Agnieszko, ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że tutaj zainspirowałaś kobiety.
Dziękuję bardzo. Powiem tylko jedno zdanie, jeśli mogę jeszcze.
Tak, oczywiście.
Słuchajcie dziewczyny, chciałam, chciałam tylko wam powiedzieć, żebyście nie czekały i nie zwlekały, bo ta chwila nigdy nie nadejdzie taka odpowiednia, żebyście mogły coś zacząć i rozpocząć, tak? Zacznijcie działać, podejmijcie decyzję i zacznijcie działać, a działanie spowoduje, że, że będą efekty.
Super. I zobacz, e, miałaś wtedy, jeżeli dobrze tutaj usłyszałam, zapamiętałam czterdzieści cztery lata, tak? Kiedy ja dokonałam mojej transformacji, tego punktu wyjścia, mając lat czterdzieści pięć, w Akademii e, jest <laughs> no, duży zakres, najstarsza uczestniczka. E, dzisiaj w ogóle przeczytałam też na Facebooku, dzisiaj ma urodziny, siedemdziesiąt jeden lat i zrealizowała już swój kolejny cel typu C.
Wow.
Wydała swoją książkę po polsku i po francusku.
E, także to już tam kolejny, bo już drugi cel jej się zmanifestował w tym roku, siedemdziesiąt lat jak weszła do Akademii. Także kochane, naprawdę mamy przed sobą życie, tak? Nieważne, czy mamy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, czterdzieści lat, przeżyjmy je tak, jak chcemy.
Tak.
Słuchajcie, kochane, dziękuję Ci bardzo, Agnieszko.